Hello. Welcome to the Detroit Experience. I'm an android and I'll be your hostess. Before we begin, let's make some adjustments to optimize your experience.
Okej. Hej, siemano. Witam was serdecznie w pierwszym odcinku z gry Detroit Become Human. Także lecimy.
Proszę, dostosuj ustawienia ekranu.
Okej, zostawiamy tak jak jest.
Dziękuję. Teraz wybierz swój profil.
Uczciwy, doświadczony, doświadczony.
Możesz rozpocząć przygodę z Detroit. Pamiętaj, to nie jest tylko opowieść. To nasza przyszłość.
Okej, mogę pauzę? Mogę. Opcje. Włączony, ultra, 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 włączone, nalot. Okej, zastosuj. Dźwięk, tu jest dobrze, sterowanie, język mamy 60 FPS-ów, możemy zaczynać.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Okej. Philip Jones, Emma, Caroline. Pętnik karłowaty. Niestabilność programu. Rozglądaj się używając prawego drążka. Okej, jeszcze tu chciałem... Oto schemat rozdziału. Możesz tu zobaczyć dokonane przez siebie wybory, jeszcze nieodkryte wersje wydarzeń oraz odblokowane możliwości. Każdy punkt zwrotny daje ci punkty, które możesz wydać w sekcji dodatki. Ze względu na charakter gry, część punktów zwrotnych i zakończeń nie będzie się zaliczać do ukończenia schematu. Okej, 5% ukończenia, zakładniczka, opinia publiczna, niestabilność programu, rozpoczęcie misji, zbliżenie, oddalenie, no jest tego troszkę. Okej.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie mi tego zrobić! Czemu? Czemu nie wyślecie człowieka?
Znajdź kapitana Allena.
Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu.
Tu zobaczysz swoje cele i interakcje.
Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie rozkaz. Kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Imię defekta.
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie. Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
48 szans na powodzenie. Spróbuj zrozumieć, co się wydarzyło. Ocal zakładnika za wszelką cenę. Zlokalizuj zakładnika. No dobra. Porozglądajmy się. Szukaj pokój zakładnika, mamy to.
To jest Daniel, najfajniejszy android na świecie. Przywitaj się, Danielu.
Cześć!
Jesteś najlepszy, zawsze będziemy przyjaciółmi.
Okej, nazywa się Daniel. 54% szans na powodzenie. Dziecko nie słyszało strzałów. Coś tu jeszcze? Nie bardzo. Czy ja nie widzę już tu nic więcej? Nie, no chyba tyle.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Użyj prawego drążka, aby poruszać kursorem. Nie żyje Philip Jones. Rana postrzałowa, pocisk 355. Tutaj tak samo. Perforacja lewej nerki, śmiertelny uraz brzucha. Krwawienie z dolnej części płuca.
LT, RT. Tablet jakiś. O, o, o.
Twoje zamówienie na Androida AP700 zostało zarejestrowane. CyberLife dziękuję za zakup.
Oho, chcieli wymienić androida. Funkcjonariusz był pierwszy. Nie żyje. Descartes Antoni. Osad po wystrzale. Luka. Rana postrzałowa. Zakładnik był świadkiem strzelaniny. Policjant postrzelił defekta. Zlokalizowana broń.
Gotowości do ataku.
Weźmiemy.
Ataku androida na ludzi. Wszystko wskazuje na to, że wysłane na miejsce oddziały SWAT wkrótce podejmą próbę odbicia zakładniczki. Już ponad godzinę.
Rodzina miała zjeść obiad.
Tak się tu upewnijmy.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Wieża niebieska krew. Model defekta PL600.
Na co my czekamy? Powinniśmy go zdjąć i tyle.
Dobra, mam gościa na muszce.
No zapewne dziewczynki but.
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Jazda, jazda!
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
Uspokój Daniela.
Nie zrobię ci krzywdy! Chcę porozmawiać i znaleźć jakieś wyjście!
Co? Nie chcę rozmawiać! Na to już za późno, słyszysz? Za późno! Masz broń?
Tak? Mam pistolet!
Rzuć go! Bez gwałtownych ruchów, bo strzelę!
Proszę? Odłożyłem.
Możliwa przyczyna, ty i Emma.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie! Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Racjonalnie z wyrzutem.
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Wykrwawia się! Jeśli nie przewieziemy go do szpitala, umrze tutaj!
Wszyscy ludzie kiedyś umrą. Jaka to różnica, czy pożyje dłużej?
Założę mu opaskę uciskową!
Ani się waż! Dotknij go, cię zabiję!
Nie zabijesz mnie! Nie jestem żywy!
Ups. Współczująco.
Słuchaj! Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie. To nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń. Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Sytuacja opanowana! Proszę! Zrobiłem, jak chciałeś! Musisz mi zaufać, Danielu! Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze!
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód! Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
To niemożliwe, Danielu! Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
99, nie chcę na setę wejść.
Nie umrzesz, Danielu, tylko porozmawiamy. Nic ci się nie stanie, masz moje słowo.
Jest.
Okej. Wierzę ci.
I rozwalili go mimo wszystko.
Okłamałeś mnie, Connor. Okłamałeś mnie.
Suma punktów 460. Tak, bez statystyk gramy, jesteśmy na offline. Zobaczmy. Uratuj rybę. Tutaj mamy zbadaj ciało policjanta, poszukaj wskazówek. Tu obstawiam, że można było wziąć albo nie wziąć. Poznaj imię defekta. Ocalenie, no tutaj negocjacje. No grę można w każdym bądź razie na kilka opcji przejść. Zastanawiam się, czy była tutaj możliwość niepostrzelenia go. Tak by wychodziło, że jest tutaj 3, 5, 6 różnych opcji. Dobra. Teraz tak. Zakończymy sobie tutaj ten odcineczek, jako że mamy pierwszą... No właśnie, zakładniczka 51% tylko ukończone niby. Jako że mamy tą pierwszą misję, fabułę ukończoną, to sobie zakończymy ten odcinek. No i co? No ja was oczywiście serdecznie zapraszam na następne odcinki, no a w tym to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!